Bestsellery Empiku 2024 rozdane. Roxie Węgiel przyćmiła wszystkich swoją odważną kreacją. Za nami kolejne bestsellery Empiku, w których wyróżniono najpopularniejsze polskie książki, albumy muzyczne, filmy i produkty audio w 2024. Tradycyjnie na imprezie nie zabrakło największych polskich gwiazd, w tym Roxie Węgiel, która zrobiła niemałą furorę swoją śmiałą kreacją. Zobaczcie, jak wyglądały tegoroczne bestsellery Empiku i kto zgarnął nagrody. Spis treści. Bestsellery Empiku 2024 wyniki. Tak wyglądała gala Bestsellery Empiku 2024. Bestsellery Empiku 2024 wyniki. Bestsellery Empiku to prestiżowy plebiscyt, który wyróżnia najpopularniejsze książki, albumy muzyczne, filmy i produkty audio na polskim rynku. W 2024 roku bestsellerami Empiku nagrodzeni zostali twórcy, których dzieła cieszyły się największym zainteresowaniem czytelników i słuchaczy. Wybrano również odkrycia Empiku i twórców roku. Gości na uroczystej gali powitała Ewa Schmidt, prezes zarządu Empik S. A oto lista laureatów. Książka Literatura piękna. Zapomniane niedziele, Valerie Perrin, tłumaczenie Joanna Prądzyńska, wydawnictwo Albatros. Książka Literatura popularna, Wiedźmin. Rozdroże Kruków, Andrzej Sapkowski, Supernowa, Niezależna Oficyna Wydawnicza Nowa. Książka Literatura polska dla dzieci. Glutologia, Adam Mirek, ilustracje Kasia Cerazy, znak emotikon. Książka Literatura faktu, Pierwsza dama. Jolanta Kwaśniewska w rozmowie z Emilią Paduł, Emilia Paduł, wydawnictwo W. A. B. Pojawił się u mnie w odpowiedni moment. To był taki moment, kiedy mąż napisał swoją książkę i powiedziałam, teraz ja, żeby było tak porówno. I ogromnie dziękuję za zaproponowanie Emilii Paduł, fantastycznej autorki, która spędziła wiele, wiele godzin ze mną, żeby tę książkę bardzo pięknie napisać.
Chciałam podziękować mężowi, bo zaproponował mi przez połowę mojego życia taki gigantyczny, polityczny rollercoaster i gdyby nie te niezwykłe 10 lat spędzonych w Pałacu Prezydenckim, nie byłoby połowy opisanych przeze mnie niezwykłych opowieści. Zabieram czytelników w bardzo emocjonalną podróż, dzięki Emilii, która przyszła świetnie przygotowana na moje pierwsze spotkanie. Przeczytała, naprawdę zrobiła niewiarygodny research, czytając setki artykułów, wywiadów ze mną, docierając do filmów. Była w archiwum prezydenckim, żeby dotrzeć do różnych dokumentów. Tak, że przychodziła i ona już zadawała mi świetne pytania. Ta nagroda jest taką wisienką na torcie, bo to oznacza, że ta moja droga, to moje życie, tak pięknie opisane przez Emilkę, jest ciekawe. Ciekawe dla bardzo wielu osób w różnych grupach wiekowych, którym bliskie są czasy, o których piszę. Uśmiałam się bardzo przed Bożym Narodzeniem, kiedy podpisywałam tak ogromne ilości książki, że mam wrażenie, że wszyscy, którzy ją kupili, mają mój podpis, powiedziała Jolanta Kwaśniewska. Muzyka, pop i rock, Kaprysy, Sanah, Magic Records, Universal Music Polska, muzyka. Rap i hip-hop, Czwarta 1, Kękę, Takie rzeczy Label, EM Muzyka, Artysta Muzyczny Roku. Dawid Podsiadło, film, Kino Polskie, Listy do M, Pożegnania i powroty, reżyser Łukasz Jaworski, TVN Warner Bros. Discovery, Warner Bros. Entertainment Polska. Nie wiem, jak to działa, ale wydaje mi się, że ta seria filmów mówi o tak uniwersalnych rzeczach i tak rzeczach ciągle ludziom potrzebnych, że niezależnie od pokolenia ona trafi na swoich fanów, czy to młodszych, czy to starszych, więc tak, chyba po prostu uniwersalizm tej historii sprawia, że widzowie wciąż wierzą w tę opowieść. Największym wyzwaniem jest wymyślanie tego, co się ma wydarzyć w ciągu jednego dnia. Jeżeli się to powtarza po raz szósty, no to tym bardziej ono jest dosyć ekstremalne.
Listy dzieją się w jeden dzień, w jeden magiczny dzień, w Wigilię i my musimy ludziom popsuć życie i później je naprawić. Mamy na to 24 godziny i kilka awaryjnych. I to jest bardzo piękne, powiedzieli Łukasz Jaworski, reżyser. Mariusz Kuczewski, scenarzysta, film. Kino familijne. W głowie się nie mieści 2, reż. Kelsey Mann, Pixar Animation Studios i Walt Disney Picture, The Walt Disney Company Polska oraz Galapagos. Na tej nagrodzie jest napisane reżyser polskiego dubbingu, Agnieszka Zwolińska. Więc my w jej imieniu to odebraliśmy i ta nagroda należy się właśnie jej. Bestseller, jak sama do nas wskazuje, to jest coś najlepszego, ważnego. Film jest w światowej topce i w Polsce też. Wybrany przez taką masę ludzi, że trudno mówić o ustawce. To bardzo szczera nagroda. Ja takie nagrody sobie najbardziej cenię, powiem szczerze. Nagrody publiczności. Z wiekiem sam skłaniam się do kina familijnego, bo kino dorosłe albo mnie straszy, albo mnie przeraża, albo mu nie wierzę. A jednak zwróćmy uwagę na ten paradoks, że wszystkie filmy skierowane dla dzieci, dla młodzieży, albo dla rodzin, dla familii, jednak są tak krojone na miarę, że one trafiają do wszystkich jednakowo i małych, i dużych. Umówmy się, że wszyscy kochamy bajki, tak? Powiedzieli Cezary Pazura i Agata Kowal. Pisarz roku, Remigiusz Mróz, produkcja audio. Żółć, Małgorzata Oliwia Sobczak, czyta Marcin Popczyński, wydawnictwo W. A. B. Podcast, Fajbusiewicz. Zbrodnie, które nie dają mu spokoju, Jolanta Gwardii, Michał Fajbusiewicz. Dlaczego zbrodnie wygrywają? Bo taka jest natura człowieka. Lubi się bać, a szczególnie kobiety. Lubi sensacje. No i zawsze lubi to, co nie tyczy jego, czyli nieszczęścia czy tragedie, które są najbliżej, najwyżej za ścianą, ale nie w naszym domu.
Ten boom przyszedł po zmianie ustrojowej, bo do 1989 roku to raczej takie tematy nie były zbyt popularne w mediach. Tylko że my akurat nie szukamy sensacji. Nasz podcast różni się od innych tym, że opowiadamy o sprawach, które nie znalazły swojego finału. I to jest najboleśniejsze. Gdzieś są ludzie, którzy cały czas szukają odpowiedzi. I ci ludzie występują u nas w programie, w naszym podcaście. Podcast to dla mnie nowa rzeczywistość, bo poza telewizją niczego nie widziałem przez te 40 parę lat. I tu nagle jakieś nowe podwórko się otworzyło. Dla mnie to takie wspomnienie z młodości, bo ja się wychowałem na słuchowiskach radiowych. Nasze podcasty są właśnie takimi słuchowiskami. Podcast to dla mnie na pewien sposób odkrycie, bo wcześniej nawet ich nie słuchałem. To jest nowe doświadczenie i docenione, powiedział Michał Fajbusiewicz, twórca internetowy roku. Łukasz Wala, Odkrycie roku. Literatura. Jul Łyskawa za książkę Prawdziwa historia Jeffrey'a Watersa i jego ojców, wydawnictwo Czarne. Odkrycie roku. Muzyka. J.A. Mira za album Girls Notes, J.A. Mira, Odkrycie roku. Film. Klara Kochańska-Bajon, Jagoda Szelc za serial Matki Pingwinów, Netflix. Tak wyglądała gala Bestsellery Empiku 2024. Na scenie wystąpili Damiano David, wokalista zespołu Måneskin, który po raz pierwszy w Polsce zaprezentował swój solowy projekt. Artysta wykonał utwór Born with a Broken Heart, który już zdobył popularność na całym świecie. Sanah, Kaśka Sochacka, Margaret, Roxy, Cyms, Lanberry, Wiktor Dyduła, Zalewski, Kękę, Maria Peszek, Małgorzata Ostrowska i Kasia Sienkiewicz. Były też ekskluzywne wywiady, gorące komentarze i relacje zza kulis. Galę poprowadził Marcin Prokop, a gospodarzami transmisji internetowej byli Gabi Drzewiecka i Karol Paciorek.